Dobra, dawaj, fight.
Dobra, rzuciłem. A chłop, dobrze słyszałem!
Na ten. O kurwa.
O chłop, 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 uważaj, pod skałą.
Co tu jest?
O.
Ja widzę typa. Czekaj, czekaj. Dobra. O kurwa.
No sporo, sporo skrzynek. O, jakieś czerwone, kur... Siema, dzisiaj kontynuacja Kotha. Nasza sytuacja na serwerze wyglądała następująco. Po wbiciu na serwer nasza baza była już zrajdowana, więc wzięliśmy po prostu ceki i poszliśmy zrajdować bazkę. No i od razu ją przejąć, prawda? No, w skrócie to tyle, zapraszam do oglądania.
Mhm.
Dobra, to biorę 3 saczele, 4 ceki. Tam powymieniałem kałacha jednego czy drugiego na jakieś itemy takie użyteczne, typu jakieś sztabki czy coś, więc sobie poupgrade'owałem rzeczy, więc nie będzie aż takiej straty.
Dobra, ja tak mam tyle.
Mam tylko Thompsona na sobie i Semika. No.
Żółty klucz jakiś i...
Dobra, to co? Wchódź na serwa i idziemy na pustynię i rajdujemy coś, nie?
No ja już jestem.
Ubrany?
Dobra. No, to jest mój jedyny set.
No to lecim.
Gdzie nas zrespiło?
Ma bity. O, blisko nas zrespiło. Dobra, dawaj do siebie najpierw.
Zajebiście. U góry typek.
Gdzie?
Nie wiem.
No dostał...
To jest ZZZ. Nie wiem, są takim gównem kurwa, czy co?
Nie wiem, no dostał 3 hity.
Gdzie mnie wypierdoli, nie biegnę.
Kurwa, tu też armoretki. Ja pierdolę, wszędzie armoretki.
A zabiłeś go, tego typa?
Nie, bo mi się coś landmarki.
No.
Ja mam jakbym w morzu był, kurwa, ja mam jakoś tak.
Dobra, to ty...
Nie wiem od czego, ale jakbym w morzu był. Dupę.
Dobra, ty tam uciekaj, żebyś kurwa nie zdechnął z tymi cykami, bo wtedy już nic nie będzie mieli.
Ta, spierdalam, no.
Już w dupie z tą LR-ką. I setem.
A tu jaka baza? Też armoretki. Chryste, panie, wszędzie armoretki.
Ja pierdolę.
A ma armoretki czy nie?
A drzwi?
Weź sprawdź.
Ta, armoretki to są na pewno.
To musimy jakąś małą bazę z armoretkami znaleźć, bo nie damy rady takiej dużej przewiercić, bo na jedne armoretki idą dwie ceki. Możemy dwie armoretki, parę drewnianych drzwi czy coś. A tutaj?
Nie wiem, jak kurwa nie umiem.
O, dobra, chodź do mnie, chodź do mnie, mam drewniane drzwi.
Jak biegnę, biegnę. Sika mamy i te inne? Bo nie wydaje.
Tak, tak, ja wziąłem, mam na sobie.
O, dobra,
TC-ka mam, drzwi mam jedne.
dobra, dawaj, fight.
Dobra, rzuciłem. Kurwa, ile to szło na to? Nie pamiętam. Dobra, rzucam cekę, nie pamiętam.
O kurwa. Pierdolę się.
To nie pada, kurwa. Padło? Nie.
Czekaj, i idzie typek chyba.
Chłop?
Hit, dobra, śpi.
W środku jest chłop, czy mi się wydawało?
Nie wiem, zabijemy, a na zewnątrz typa.
No ile to wytrzymuje? Dobra, padło.
Dobra.
A chłop, dobrze słyszałem!
Śmiertelny. O kurwa.
Kurwa, padło mi się.
Uch. No to chuj, pograne.
No trudno. No to nic, zaczynamy od zera dzisiaj.
Najwidoczniej. Chcesz kałacha? A to masz, dobra.
Mam. Zaczynamy od zera, to tak, czyli pustynia nie ma sensu, bo wszyscy z armoretkami tam mają drzwi.
No prawie, że ogień, nie?
Dobra, to dawaj na Snowy.
Może dawaj. Ej, to wziąć te saczele? Może znajdujemy coś, kurwa. Nie wiem.
Na Snowy jest dosłownie drewniana baza.
Mam 3. Dobra. O! Zespiliśmy się obok siebie. Zajebiście, wziąłem te 3 saczele.
To dawaj, tu jest jakaś drewniana.
Zobaczymy, co to potrafi.
No to tu koło mnie jest ta drewniana baza.
A drzwi jakie ma?
No drewniane.
O, to ja twoje nie. Jebło.
Nie mamy drzwi.
Dobra, mamy baskę. Mamy baskę.
Mamy?
O kurwa, mamy, chłopie. To kurwa jedne drzwi tylko były. Rozpierdalaj TPC-ka. Kurwa, jedne drzwi tylko były.
Dobra, to ja już farmię drzewo na toolboxa i na drzwi.
Dobra. Ale posypał. Siekierka jest. Nie wiem, chcesz siekierkę?
Mam sikierę.
No w sumie nic specjalnego nie posypał, ale i tak kurwa mamy bazę choć.
Tu chodzi, żebyśmy bazę mieli, nie?
No to właśnie.
Bardzo duży fart, że baza za darmo.
Będzie jeszcze na zimie. No tak.
Kurde. Może straciliśmy ceki, no ale chuj, no takie <laughs> życie. Ważne, że baza jest.
No da.
Toolbox, toolbox.
No jeszcze body do kałacha, spoko, nieźle.
Dobra, mam toolboxa. Gdzie go postawić?
Dobra.
U góry chyba, nie?
Tutaj był ten TC. Nie wiem, postaw byle gdzie, kurwa.
Dobra, stawiam tu.
Dobra.
Sleeping bag. Jeden.
A jest, no, dobra, to dzięki.
Drugi. Klejmuj se, ja idę po drewno na kolejne drzwi. Znaczy na drzwi po prostu, na jakiekolwiek drzwi, bo my...
I kurwa.
Doors. No i są drzwi. No, czyli mieszkamy na zimie. No więc mieliśmy trochę farta w niefarcie, gdyż mimo padnięcia na pierwszym rajdzie udało nam się szybko zdobyć jakąś baskę. Myślałem, że magazynek z kałacha i elo, a tu chłop leży.
Dobra, pięknie. A spadłem. <laughs> Dobra.
<laughs> Jeszcze złe ammo se chłop wziął do tej MP5, znaczy do tego Pythona. Gearsy trzeba szybko zdobyć.
Ej, ale powiem ci, że szczerze, że i tak mieli opór. Ej, tam jest typek? Tam jest typek, no.
No.
Ile go raszuję?
Dobra, śpi.
Dobra, git.
Ej, powiem ci, że oni, gdy nas rajdowali, mieli opór w chuj, bo wtedy, czekaj, mieliśmy ile? 5 z tych, kurwa, centerek? Czekaj, z 5 chyba było.
No.
Coś takiego. Także kurwa.
No, no. Hała! Dostał dwie banie i stoi, ale ja mam loła. Jest na górce, na skałce.
Czekaj, widzę go. Czekaj, nie.
Leczę się, powiedz, czy mnie raszuje, jakby co.
No, nie widzę nikogo na skalce. Na skalce, no znaczy. Nie widzę czysto.
Ale go kurwa ten. Takie banie mu zapadałem, że się schował od razu.
Można z tym normalnie kampić, zajebiście, podoba mi się to. Nie wiem, nie widzę nikogo.
No chyba uciekł, chyba się obsrał.
No dwie banie dostał, no to się nie dziwię, nie?
I ciało.
No kurwa, to jak on stoi?
No nie wiem, właśnie. Ja myślę.
No kurwa, no dwie banie i ciało.
No.
No dobra, trudno, ważne, że mamy bazę.
Metal fragmenty mam, nie mam gearsów, kurde. Dobra, to biorę ammo i lecę po prostu.
Kurwa, ważne.
A mogę kupić przecież. Shop. Raz, dwa. Z trzy pary drzwi i trochę tych boksów. Dobra, kupiłem, lecę na chatę. Home. Odsuń się.
No kurwa, chłop dostał, dwie banie dostał, kurwa, widzisz, za skałką tam jest. A dwie banie dostał, kurwa, go trafić nie mogłem z tego MP5, ta MP5 jest jakaś inna.
To, widzę.
Kurwa, klasunia.
O, są tam. No i w końcu widzę normalnie, a nie jakby taka mgła gęsta była jak.
<laughs> Kurwa.
Bo taka mgła miałem przed chwilą, że to jest, no nic nie widziałem, a teraz już widzę git.
Można jebnąć ją potem, nie? Tylko wiesz. Pierw swoją, tak jak mówiłeś, nie?
No.
Ja widzę typa.
Zabiłem jakiegoś kampera.
Dobra. Zabiłem.
Dobra.
Dobra, biorę. Mam dwa saczele.
Bierz, bierz.
Wystarczą?
A, znaczy ja jeszcze wezmę, ja mam jeszcze 4 chyba. Safe zone. Dobra, odłożyłem się trochę skrzyni, zajebałem ją całą, co prawda, prawie. Vault. Raz, dwa, trzy. Trzy saczele mam. Powinny starczyć.
Trzymaj.
Dobra, to ile mamy saczeli?
Poczekaj.
Ja mam 3.
O. Ja mam dwie. Dwa.
No to 5 saczeli. No to tak naprawdę dwie metalowe drzwi. No to dobra, dawaj, idziemy. Dobra, masz go.
Także.
Rzucam.
Dobra.
<laughs> Wiem, czy ja jest baza tutaj tego.
O kurde, armoretki. Ile masz tych zaczęli?
No to chuj. No dwa.
No to nie przebijemy się.
Ja pierdolę.
No to wracamy na chatę, no cóż.
Bo ja wiesz, w te pieniądze nawet nie, nawet tych pieniędzy nie używam, tylko się gromadzą i tyle. Także dla mnie jest pikuś. Skałka.
Tak.
Hit.
Leży.
Drugi. Drugi raz.
A, widzę. Trafić go.
Dobra.
Dobra, mniejsza. Hop, pokowerujesz mnie, ja zetnę, bo jednego drzewa brakuje. O, chłop, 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 uważaj, uważaj. Tu, pod skałą.
Kur. Dobra, śpi.
Dobra, git.
A ja mam dwa saczele, kurwa, na sobie, ale już.
No to rzućcie szybko w bazie i
Lecę.
idziemy go zlutować.
Miał coś? Coś się posypało do niego, widzę.
No tak, tak, na pewno miał MP5 z tłumnikiem.
Secik jakiś. Spoko. Ej, klasunia. O, amunicja. Chciałeś ją?
Tak, znaczy no. Musimy szybko zamienić te drzwi drewniane, bo no, może być kraksa z tego względu.
No. Oj, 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 tak. Masz rację, tylko czekaj, jak tu się robi, kurwa.
O, i z boosterem miał.
Metal. O kurwa! Co za bogacz, kurwa, nie?
No.
<laughs> Ja pierdolę. Dobra.
Nadupcają się tutaj.
Rozpierdol ich tam. Pokażę im, kto jest najlepszy.
Leży. Gruby. Kurwa, jeszcze ponownie.
Plecy masz, plecy masz.
A!
Plecy masz.
Gruby.
Gruby, gruby go goni.
Dobra, ja się uleczę.
Zajmę się nim. Kurwa, gruby się on tam jest, widzę. Ej, tu staw jakiś leży w ogóle.
No tak, bo zabiłem gościa, ale gruby.
Aha, aha. A ten typek
Dobra, leży.
zniknął. Zniknął ten typek. Miał semika, ten typek. Dobra, ja stąd spierdalam, bo tam biegnie dla nas typ.
Klucz zielony.
Zajebiście, mamy w domu zieloną kartę.
Dobra, ja sejfunuję się.
Ej! Semik piechotą nie chodzi, nie?
Ult.
Plus set.
Tak. Dobra, to ja biorę zieloną kartę i wezmę ten zielony klucz od razu chyba, co? Chłopo do wioski wchodzi tej głównej z piecem.
Dobra, widzę, widzę.
Ja mam silencer, więc spróbuję go cicho zabić.
W domku jest.
Jednak nie mam silencera, bo go nie założyłem.
Dobra.
O, semika miał.
Kurwa. Pięknie.
Magazynkiem nawet. No, mniejsza.
No mniejsza o to właśnie.
Lutuj, explo. Niebieska karta, nice.
Semiki Thompson.
To dawaj, wychodzimy na zewnątrz, safe zone i lecimy, bo my mamy niebieską kartę tuż koło chaty.
Ale, aha.
I ja teraz dropnąłem niebieską kartę, nie?
A to nie mamy klucza tego? Zielonego?
No mamy, ale tam chyba będzie lepszy ten room w niebieskiej karcie.
Nie otwieramy? No dobra, to chuj, otwieramy.
No to dawaj, wyłażę.
Dobra.
Dobra, otwieram.
Czekaj, poczekaj, już biegnę. <clears throat> Dobra, żebym zdążył.
Dobra, dawaj. Tylko czekaj, gdzie tu był? Tu jakoś trzeba było najpierw odblokować chyba.
O, sztaba. Zajebiście.
Tu trzeba było najpierw...
Ja bym...
A na dole było, na dole.
Ej, poczekaj, o!
Chodź, chodź, chodź.
Poczekaj.
Bo ja tu, bo tutaj najpierw trzeba zieloną, żebyśmy złoty, czyli tu na dół.
Tędy się nie da. No ta, no dobra.
Chodź, chodź, chodź. I tu. Chodź, chodź. Tu to było.
Dobra.
I tu był złoty.
Otwieraj.
O, jest złoty.
O, jest, jest, jest. O kurwa, dobra. Ona ostatnią.
No to otwieraj, dawaj.
No to poczekaj, splądruj.
Zobaczymy.
Pierw to splądrujmy może, co?
No dobra.
Semic body. Czekaj, czekaj. Dobra. O kurwa.
No sporo, sporo skrzynek. O, jakieś czerwone, kurde. Dobra. Otwieraj. Wszystko.
O kurwa, śmieci elektroniczne. O, jakiś booster. HQ.
Trash, Explo, Turet, coś tam, Trash, HQ.
Ej, sporo skrzynek jest od chuja, powiem. Go Pander.
Szczerze myślałem, że będą jakieś lepsze skrzynie. Są trochę tak, po prostu jest dużo tych dużych.
Semi, pompa. No. No tak.
Ale myślałem, że będzie trochę lepszy loot.
I kurwa jeszcze. Mam jednego saczela, kurwa, nie?
Ja idę safe zone, bo to szybciej.
Ale spoko, bo mamy już kurwa na skrzynki, nie? Także jest.
No, co nieco jest.
Pewnie.
Chłopy. Dwóch. Jeden w środku wioski, jeden za wioską.
No. Kurwa, tu jest takie PvP. Dobra, rozdzielamy się. Bolt. Góra.
Jakiegoś bambiczka zabiłem.
U góry jest Bolt tam.
A, spróbuję go zraszować czy coś.
Na 12. Dwóch, trzech widzę. Dwóch, kurwa.
Mam bolta.
Dwóch przed tobą, dwóch kurwa skałki, lewa, o przed tobą.
Leży.
I jeszcze dwóch przed tobą będzie. Bo widziałem, spierdalali.
Dobra, mam bolta. Uciekam.
Dobra, dobra.
Wypierdalaj, Whimen.
<laughs> Chłop.
Dobra.
Dostał głowę i ciało. Za drzewem jest. Leczy się.
Dobra, dobra. Ma bolta chyba.
Kurwa, pies mnie.
Śpi, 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 śpi.
Dobra, git.
Bruno.
Plecy, plecy!
Kurwa, gdzie? A tam.
No daleko, ale dobra.
Kurwa, mać.
Uwaga. Dawaj do chaty. Bo za dużo.
Dobra, dobra. Nie zabiłem go, bo kurwa gdzieś mi zniknął tam.
Dobra, git, ucieknięty. I bol do przodu.
Kurwa. Ej, ta MP5 jest kurwa OP.
No i masz rajda.
Ok, ok.
No i masz rajda.
Następnie poleciliśmy przerobić trochę kompo, gdyż mieliśmy go za dużo na basce. Dobra, mam wszystko, lecimy. Tu coś...
Dobra. Ej, a tych broni się nie da skraftować? Przerobić?
No nie da się chyba.
Da się chyba. Nie wiem, no kurwa w rasie się da, ale nie wiem.
Pam.
Dobra, chuj z tym.
No to wezmę pump shotgun. Wydaje mi się, że próbowałem kiedyś i się nie dało. Jest chłop.
Jest ciemno, czyli teraz jest chłop, jest drop, tam spadł. Odjeżdżam.
Dostał głowę i ciało i mi...
Pierdala.
Dobra, jebie mi w sumie.
Zadam. W sumie ta racja. Już idę tam coverować.
No przerabia się wszystko ładnie. Chłop.
No to wyjaśnij go.
Leży. Jeszcze jeden. Leży.
Kurwa, dominacja widzę, że jest. Solidna. <laughs>
Kurwa, gołodupce, nic nie mieli.
Najlepiej, nie?
Szybko przepalę. O, chłop, biegnę, kolejny. Leży. Mam idealnie, dobra. Furnace. Ciach. Ciach. No i poprzepalam sobie od razu.
Klopa mamy od chuja, widzę. Dobra, już chuj z tym. Nie mam gdzie drewna odłożyć, to chuj.
Leży.
Odłożę tutaj. Pierdolę.
O, Reaperki tam pysznie.
Zajebiście.
O, i Gearsa jednego.
Ej, da się przerobić tę pompę. Przerabiam te... O kurwa, ale ta pompa sporo ten.
Da się?
No da się, patrz. Z jednej pompy kurwa 3 skrapy i sporo, i parę tych fragmentów, nie?
No to czekaj, wrzucę Pythona. Faktyka, łobabyn. Dobra, to na przyszłość się będzie przyłazić i mnie...
Kurwa. <laughs>
A, dobra.
No pewnie.
A, i takie shirty też to wszystko na Clove'a.
No wszystko tu się chyba da, ci powiem, możesz, no kurwa. Taka poprzerabiam.
To ja nie wiedziałem, kurwa. Ja raz wrzuciłem i mnie przerobiło.
No ja tak samo nie widziałem, ale wrzuciłem tą pompę, stwierdziłem, a chuj, wrzucę, nie? Zobaczymy. Zielony.
Dobra, ja idę na... O, chłop od naszej bazy idzie. Z boltem na plerach.
Dobra.
Leży.
Dobra.
Bolt, tak? Dobrze widziałem? Nie. Aha, to jakiś bóg był.
Ale hej. <laughs>
Wiesz co, ja wezmę te chujowe bronie i pójdziemy je poprzerabiać.
O kurwa, zginąłem.
Idę?
U góry, ma MP5 też, kurwa mać. A ja wyszedłem z tymi turetami. W sensie no u góry zginąłem na bazie tak jakby, nie?
A. Mhm. Zamknąłem.
Kurwa, żeby nie zlutował mnie.
Przecież przyrobię.
Dawaj go, bo to jest MP5 free.
No to dawaj.
I MP5. To spróbujemy, dawaj. Ja idę dół, a ty idź góra, dobra?
Poczekaj.
Dawaj.
<laughs> Poczekaj, przeładuję.
No, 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 dobra. I na 3-4.
Dobra, go.
3-4.
Leży.
Dobra, śpi. Kurwa, drugi, drugi, dawaj go.
A, padłem.
Ja pierdolę.
Ale odjebałem.
Ale lipa. Dawaj, biegnijmy, kurwa. Bierz pompę i wypierdalamy mu bułę. Ale cipa wyszła.
No trochę ta.
Ja biorę pompę i mnie to jebie.
Uciekł, nie ma go nigdzie tu. <laughs> Dobra, jednak jest, ale się dziwnie strzela z krowy bez skopa. Bo ja z krową wyskoczyłem jak debil. <laughs>
Ja pierdolę.
Jakaś broń.
Kurwa, idzie drugi. A! Dobra, zebrałem co nieco.
Dobra, zabrałem moją krowę.
Uważaj, bo tu przy drzwiach będzie chyba. Gdzieś tutaj.
No.
Za bazą jest. O kurwa. Spierdalę ci, mówię, wchodź tutaj. <laughs>
Kurde. Uważaj, dół jest otwarty, nie otwieraj dołu, dół jest otwarty. Nie wiem, dziwnie działa.
Dobra.
On bambikiem jest, dostaje 6 hitów z Thompsona i stoi. Co jest? Coś jest... Dziwny damage, no. Tak mi się coś nie podoba ten damage. Home, no jakiś...
Kurwa, dobra. Zamknąłem go. <laughs> Zamknąłem chuja <laughs> w bazie. Dawaj go, zrobimy mu z dwóch stron dojazd, kurwa, nie?
No to dawaj.
I mamy same itemy. Poczekaj, czekaj, już idę.
No tylko, że mnie już dojeżdża z zewnątrz jakiś. No.
Chodź, dawaj.
No.
3, 4.
4.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi i te zewnętrzne.
Dobra. Dobra. Jeszcze, ej kurwa, nie mogę drzwi, dobra. Zbugowało się coś, dobra.
Dobra.
Centerka z dwóch stron, dobra. Mamy wszystko praktycznie chyba, nie?
No trochę się odjebało.
Także nic nie straciliśmy. No, ale tu to wszystko przyniosłem do tej bazy, krowa, wszystko jest.
Dobra, dobra. Podnoś to, żeby to nic nie poznikało, bo... Idę na safe zone, odłożę tą krowę.
Ej, tylko kurwa, chyba nie mam MP5 mojej.
Dobra jest ta krowa, bo ona ma pojebaną szybkostrzelność, ale bez skopa to ten skopik jest taki maciupci.
Hit.
<laughs> Leży.
Dawaj go. Dobra. Trzeci, a nie, to jest kurwa sarna, ja pierdolę. <laughs>
No coś z tych naszych? Nie.
No, no nic, no MP5 miał w sumie, nie?
Dobra.
Także no, odzyskana, tylko że to nie jest moja, ale chuj, trudno, no. Nie wiem, czy to jest twoja, nie wiem. Nie wiem.
No.
Która jest tam twoja, która jest twoja MP5?
Z żółtym boosterem była i ze skopem.
Nie wiem.
Skopa ja mam, żadna nie jest moja. Znaczy są pomieszane, więc ja już tak już z kałachem będę biegał, więc sobie weź tego oba.
Aha. Dobra, chuj się robi.
Ale to czekaj, jak my mamy te beretki i tak dalej. Chodź to przerobimy. Mi się wydaje, że z tego jest HQ, ale nie jestem pewien.
Poczekaj, poczekaj. Pytona wziąć, poprzerabiać.
To weź.
Czekaj. Czekaj, wezmę wszystko, co nie potrzebujemy, nie? Thompsony sobie, nie. Jaka tam jest fajna baza, kurwa, zrajdowania.
O, farmił metal.
Nie. No zajebiście. No spierdala, więc nie będę go kurwa gonił. Niech. Kurwa, nie chce mi się nawet.
Czy z beretki jest HQ?
Ale przelutował.
Nie ma z beretki HQ.
Kurwa.
Szkoda. Potem po zebraniu trochę kaski, trochę cek, postanowiliśmy, że pójdziemy coś zrajdować.
Kurwa, to bida. <laughs> Nie wiem, no dwa saczele mam aktualnie z bazy.
7. To kup z dwa saczele. Będziemy mieli na 3 pary drzwi metalowych, 4, 5 par drzwi metalowych.
Dobra. No dobra, bo na te metalowe drzwi to lecą 3 saczele chyba, nie? Z tego co się orientuję.
Tak.
Ty. No. No to mam 4 saczele i możemy lecieć, nie? To dawaj.
No to dawaj.
O, przy bazie coś lata.
O.
Poczekaj. Ma łuk tylko.
Ile mu zadałeś ciekawości? Bo ja mu banie strzeliłem.
To kurwa akurat nic ci powiem.
A, i kolejny hit.
Dobra.
Kolejny. I kolejny, i kolejny. Wow.
A pierdolę.
Ten damage jest jakiś naprawdę dziwny. Oni się leczą bandażami i są w stanie tyle wytrzymać, że to jest hit hitu. Dobra, dawaj, lecimy.
Nie.
Nie wiem, czy dwa naraz można, czy... Bo trzech na pewno nie można naraz, ale dwa nigdy nie próbowałem.
A kurwa, można z daleka szybko rzucać na chillu. Jebło. Drzwi otwarte.
O.
<laughs> Patrz. O kurwa, tisik otwarty. <laughs> Ja pierdolę.
Tisik, aha. Chłop, chłop, chłop!
Leży.
No pierdolę, sperdam. Kurwa, żebym ci zajebał odjebanie, ja pierdolę.
Dobra. Ja się leczę.
Misklikowo. Żeś mi podszedł pod celownik. Siareczka, syf jak chuj, ale no trudno. Dobra.
No ale baza jest za free.
Ej, kurwa, to 3 saczele to syf, kurwa, poszło.
Ktoś tu chyba biegnie, albo mi się wydaje.
A, czyli... Nie wiem, ja mam kurwa pompę i jakieś dwa pistoleciki. Dobra, wracamy na bazę chyba, nie?
Dobra, dawaj. Ta.
No i to kurwa jeszcze no, możemy coś zrajdować. Nawet i tamtą bazę potem u góry, na szczycie. Tamtą. Nie tamtą z haku, tylko tamtą, wiesz, słabszą, nie?
Ta. Mhm.
<laughs>
No to odłóż to, tylko czy się odłożysz? Bo trochę tych trochę śmieci miało z tego, co widziałem tam na oko.
No miał jedną haku, jakieś trzy, dwa pistolety, pompa, siareczka. Także jest G, nie?
Dobrze, że miał drzwi jedno otwarte, to zaoszczędziliśmy sporo.
No.
No i to na tyle z tego filmu. Następny film zacznie się rajdem, z tego co mi się wydaje. A tak ogólnie to jeszcze możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście jakiś content typowo niezwiązany z Unturned, nie wiem, Q&A czy coś tam. Bo jest parę pomysłów, trochę ciężko z ich realizacją, ale to zobaczymy. No ale chciałbym wiedzieć, co wy o tym myślicie. A jak na razie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i nara.